Dzień dobry, dzień dobry w nowym dniu. Dzisiejszy filmik z antykwariatu będzie o poezji. Wzięłam się za dział poezja, dlatego że nowe regały są w antykwariacie. Dzięki temu dział biografię mogłam przenieść ze stosów podłogowych na te nowe regały, przez co na kolejnych regałach, na których tłoczyła się poezja, zrobiło się więcej miejsca i mogłam te książki pięknie porozkładać, także są dla Państwa teraz swobodnie, normalnie dostępne. Nie w pudłach, nie w kartonach, tylko na pięknych półeczkach. No i wybrałam na chybił trafił, trochę na chybił trafił, trochę nie. Na pewno jest równouprawnienie, czyli wiersze poetki na przemian z wierszami poety. I do dzisiejszego filmiku wybrałam takie oto poezję pod tytułem Ogród Armidy. Janina Barbara Sokołowska. Bardzo mi się spodobała okładka. Przeczytałam kilka słów wstępu i czytałabym dalej, gdyby doba miała 48 godzin. Tadeusz Śliwiak, Płonący gołębnik, dlatego że Tadeusza Śliwiaka lubiła moja ulubiona poetka następna w kolejności i dlatego, że niedawno sprzedał się inny tomik tego autora, więc pomyślałam, że może ktoś miałby ochotę na taką pokaźną porcję wierszy. Halina Poświatowska, wiersze wszystkie. Czytać codziennie polecam i lubić. Ernest Bryll, Zwierzątko. Nie mam pojęcia, czy tytuł ma jakieś odzwierciedlenie w wszystkich tych wierszach, czy tylko w jednym, ale na pewno poczytać warto. I wiersze poetów, którzy byli w antykwariacie na spotkaniu autorskim. Krzysztof Szymoniak, Elżbieta Juszczak i być może kiedyś będą Michał Tabaczyński i Ewa Żak.